Witam, jesteśmy przy e, przystanku kolejki Linka, która też jest dosyć zdewastowana. Chciałem wam pokazać teraz, jak to wygląda. Nie ma żadnych lin mocujących. Najpierw zobaczymy z zewnątrz, jak to wygląda. To niedoszły regulamin. Tu później prawdopodobnie wejdziemy, ale ja chcę wam to pokazać, jak to wygląda w ogóle całe tutaj na zewnątrz. Nie ma żadnych lin, wszystko jest poniszczone. Wszędzie same napisy. Teraz pójdziemy drogą, która już jest niedostępna dla zwiedzających. No ale czego się nie robi dla idei? Wchodzimy i mijamy coś takiego. Przeszliśmy się pod tym. Kiedyś tutaj wchodziłem, żeby się przejechać elką, a teraz tylko wchodzę, żeby nagrać wam, jaki poziom zniszczeń tutaj w ogóle osiągnęliśmy. Wszystko zarośnięte. Wchodzę w ogóle dawną trasą, którą wchodziliście, kiedy kupowaliście bilety. Tutaj w tym miejscu stało się, żeby poczekać na elkę, która jechała z tego koła. To wszystko się obracało w tamtym kierunku mniej więcej. Wchodziliście tutaj. To koło się kręciło i napędzało fa- fajną całą naszą kolejkę elkę. A teraz spójrzcie, jak to wygląda.
Rozmiar jednego wielkiego zniszczenia, zaniedbania. Panie prezydencie, jak, jak można było to zniszczyć? Naprawdę. Cała budka kontrolna rozerwana na strzępy. Tutaj kręciła się potęga tych lin. Tu pewnie większość z Was pamięta, tutaj się stawało w oczekiwaniu na kolejkę, która jechała z tego koła tutaj w naszym kierunku. Tutaj się stało. Taki się miał wzgląd. Obejrzało się za siebie, czy już oby nie nadjeżdża. Kiedy się zbliżała kolejka, zrobiło się hop, siup i już było. A teraz jedna wielka dewastacja, butelki wszędzie, kapsle, zniszczenie. To była siatka zawsze ochronna, która była takim ostatnim ratunkiem, kiedy, <laughs> no nie wiem, ktoś, jakaś osoba nieporadna próbowała wskoczyć na elkę i w ostatnich chwilach się potknęła. To jeszcze była ta siatka ratunkowa, na której ona wylądowała tam. W tamtym kierunku jechaliśmy na planetarium. Teraz sprawdzimy, jak to wygląda dalej. Tam oczywiście jest, słuchajcie, jeszcze dźwięki Wesołego Miasteczka, roller coastera. Nie wiem, czy to widać, bo jest pod słońce, ale zejdę tam. Tutaj mamy kierunek Stadion Śląski, zaraz to pokażę. No tu takie obrazy teraz można spotkać. Naprawdę zniszczenie totalne, aż ech, łezka w oku staje. Tak wygląda cała wieża kontrolna, wszystko już zniszczone. Tutaj mamy kierunek. Zaraz chyba się pokażę. Stadion Śląski. Tu na tych torach jechała w ogóle kolejka linowa, czy linowa, przepraszam. Po prostu nizinna kolejka. Mamy liny zabezpieczające też w kierunku Stadionu Śląskiego.
Wszystko ostro zarosło. Wszędzie resztki butelek, alkoholu. Tam nawet butelka po keczupie. No nie wiem, no dla mnie tragedia w ogóle, tragedia. To, co się tu wydarzyło, jest dla mnie upadkiem małym tego pięknego kompleksu, jakim jest Wojewódzki Park Kultury i Wypoczynku. Zobaczcie, tutaj kiedyś tętniło życie. Tu po jednej stronie ludzie wysiadali. Zresztą tu nawet jest napis. Został. Tu wysiadać. Cały już zniewieściały. Oczywiście na słupach nie ma już lin. Tutaj jest teren Wesołego Miasteczka, który grodzi nas od kolejki nizinnej, która też już nie działa. Też ma swoją historię, ale też już nie działa. Też kroczy przez cały park. No ale niestety pieniędzy zabrakło, kolejka się skończyła. Teraz wszystko wygląda tak. Pordzewiałe, popisane. Jednym słowem fatalnie. Idziemy teraz zobaczyć do tej budki sterowniczej, jak to wygląda. W ogóle jeszcze póki się trzymie cało, całe kupy. Sławne schody. Tu pamiętam kiedyś była restauracja tam w tamtym miejscu, teraz nie wiem co to jest. Też niby działa, ale to już nie jest to samo. Nie ma tu tyle po prostu ludzi, takiego całego ogromu. To jest budka sterownicza, która jest totalnie zdewastowana. Idziemy drogą, nie wiem, techników. Tutaj pamiętam zawsze wpuszczano ludzi, którzy chcieli się zjechać na elce. Sławne przejście, tu chyba kiedyś był taki łańcuszek. I tak to chyba kiedyś wyglądało. Ktoś miał bilet. Łańcuszek się zwalniał. Teraz może tu wejść każdy, ona rozrabiać. Zobaczcie, ile tu jest w ogóle kawałków szkła.
Tu wysiadać. Sławne strzałki. Wysiadać. Osoba, która siedziała w siodełku na lewej, musiała uciekać na lewo. Ta po prawej musiała uciekać na prawo. Wiadomo. Budka sterownicza. Zajrzyjmy też do niej, jeśli mamy okazję. Tutaj śmieszne schody. Też tam wejdziemy, bo jak żeby nie. No totalnie, totalnie już zniszczenie maksymalne tutaj się objawia. A mamy nawet kalendarz dwa tysiące siódmy rok. To był ostatni w ogóle zjazd tej jazd, jazda kolejki. Do siedem. Tak wyglądają przyrządy, które sterowały całą kolejką. A teraz to wszystko gnije i niszczeje. Prędkość jazdy. No aż serce się kraje, naprawdę. Panie prezydencie, nasz nowy, panie Kotala, wiemy, że w planach jest nowa w ogóle konstrukcja tutaj kolejki. Ale jak można było dopuścić do takiego upadku w ogóle tutaj tam e, nasz niby najlepszy roller coaster w parku działa. O, tutaj się pewnie kiedyś flagi podpinało. Tam jeszcze pojemnik po kawie nawet widać. Niesamowite, jak czas się zatrzymał tutaj w miejscu. Budka cała sterownicza. No fajnie to to wszystko wygląda, ale szkoda, że tak bardzo zmarnowane. Tutaj mamy kierunek planetarium.
A tutaj mamy kierunek Stadion Śląski. Pamiętam sam, ile razy się tu przejeżdżałem z rodzicami. Niesamowita rzecz, naprawdę. Widzieć cały park z góry, choćby z tych pięciu sześciu metrów, to jest coś. A teraz zostało nam tylko właśnie takie zarośla, tego typu rzeczy. Smutno, naprawdę smutno. Wszystko jest zdewastowane. Zresztą jest to nagrywane w H D, także możecie się przyjrzeć, jaka to ogólnie była potężna, aczkolwiek bardzo zniszczona konstrukcja. Potężne koło, które napędzało cały tutaj system kolejki, nizinnej kolejki linowej, jaką była Elka. Nie wiem, zapewne dla wielu jest to szokujący film, no ale niestety tak teraz wygląda kolejka Elka. Chciałem was zapoznać z tym, jako że y, sprawy Chorzowa nie są mi dosyć obce. To <laughs> niestety znowu muszę się przedostać pod tym. To wymagało dużo wysiłku. Tutaj mamy jeszcze kolejka linowa Elka. No miejmy nadzieję, że y, nasze władze dopełnią swoich obowiązków i y, zrewitalizują ten piękny obiekt, jakim była kiedyś kolejka Elka. Jedyna nizinna górska kolejka w Europie. I odchodzimy z tego smutnego miejsca.